Cześć, z tej strony Bartolini. Dziś zapraszam Was na film lub też całą serię airsoftowego przeglądu miesiąca. Mianowicie jest to zbiór informacji z jednego miesiąca opublikowany w kolejnym. Taka seria pozwoli nam zrobić takie małe archiwum, co i kiedy się wydarzyło oraz tak naprawdę jak zmieniał się airsoft z biegiem miesięcy bądź może w przyszłości lat. Zamierzam co miesiąc puszczać taki film, w którym będę omawiał wydarzenia z poprzedniego. Wydaje mi się, że jest to dość ciekawe. Jak się sprawdzi, zobaczymy. Mam do Was też prośbę, jeśli macie jakieś ciekawe rzeczy, bądź coś ciekawego zdarzyło się w Waszej okolicy, bądź wiecie o jakichś newsach, dajcie znać, ponieważ ciężko jest też wyłapać wszystkie ciekawe oraz fajne informacje. Jednak zacznijmy od podsumowania stycznia. Zapraszam. Inflacja i drożyzna opanowały nasz kraj. Zjawisko to dotkło także airsoftu. Mianowicie ceny replik, kulek oraz akcesorii powędrowały już w górę o kilkadziesiąt procent. Wzrost ten jest bardzo mocno odczuwalny i widzialny. Dodatkowo niektóre pola komercyjne oraz wydarzenia już podniosły swoje ceny. Ja osobiście mam bardzo duże obawy, jak to wpłynie na rozwój oraz intensywność airsoftu w Polsce. Faktem jest, że dla 99,99% społeczeństwa airsoft jest tylko zajęciem dodatkowym i niestety podczas wzrostu i takich zjawisk to właśnie z takich zajęć ludzie rezygnują. Możliwe, że pojawi się też więcej dzikich strzelanek. Jest to jednak problematyczne, ponieważ liczba osób, które chcą brać sobie organizację strzelanek na głowę, jest bardzo mała, a liczba miejsc, gdzie można takie rzeczy robić, jest strasznie ograniczona. Mam jednak nadzieję, że się mylę i wzrost oraz poziom airsoftu w Polsce będzie na tym samym poziomie lub nawet wyższym, a samej inflacji nie odczujemy. Jak jednak będzie, o tym się przekonamy. Jest to informacja grudniowa, jednak warto o niej powiedzieć. Mianowicie ruszyły zapisy na misję Afganistan oraz na marsz. Są to wydarzenia, których nie trzeba przedstawiać. Co roku bierze w nich udział kilkaset osób oraz są wyczekiwane przez wiele ekip i wielu graczy. Dodatkowo ruszyły też zapisy na poligonie Wędrzyn. Impreza tam będzie ciut mniejsza, jednak sam poligon uważany jest za jeden z najlepszych w Europie. Dla wielu graczy jednak termin tych imprez jest trudny. Mianowicie, jeśli ktoś chce wziąć udział w trzech największych bądź prawie największych wydarzeniach w Polsce, musi wygospodarować sobie 3 weekendy pod rząd w lipcu. Jak wiadomo, może być to problematyczne w tak mocno intensywno-urlopowym miesiącu. Dodatkowo wraz z tymi imprezami idą koszty, więc niestety, ale lipiec dla airsoftu na pewno będzie drogi.
Niestety doszły mnie słuchy, że wielu graczy wybiera, na którą imprezę się wybrać, właśnie z wcześniejszych powodów. Jednak osobiście nie obawiałbym się frekwencji i polecałbym każdą imprezę, ponieważ widziałem już listy i wiem, że są one prawie zapełnione. Aktualnie mamy okres, w którym producenci airsoftowi dwoją się i troją, jak zachęcić do siebie gracza. Aktualnie jedną z takich wiodących firm jest SPECNA ARMS. Ma dość szeroką ofertę i każdy gracz potrafi znaleźć tam coś dla siebie. Dodatkowo ostatnio zapowiedziała pistolet maszynowy, który ma zdominować rynek CQB. Jak będzie? Jak to wyjdzie? O tym się przekonamy, jednak musimy przyznać, że sam pistolet maszynowy naprawdę wygląda świetnie. Jeśli jesteśmy już przy replikach, warto wspomnieć także o nowości od DE. Mianowicie jest to UMP na sterydach. Jak widać, jest to produkt oryginalny, ciekawy, dość atrakcyjny oraz przystępny cenowo. Plusem jest, że dostępne są do niego też magazynki, które nie są jakoś zabójczo drogie. Nie jest tajemnicą, że M-ki od Double Eagle'a praktycznie zdominowały polski rynek i stały się jedną z najbardziej i najczęściej polecanych replik w Polsce. Czy jego kuzyn zdominuje rynek CQB w 2020 roku? O tym się przekonamy. Firma E&L słynie z replik AK. Mianowicie są one pancerne, wytrzymałe, dobrze wykonane, w pełni stalowe, mają także dobre osiągi w stoku. Dodatkowo są często polecane oraz często ludzie się nimi zachwycają, jeśli chodzi właśnie o repliki wschodnie. Jednak półtora roku temu, po wypuszczeniu AK-12, karabiny od E&L powoli zaczęły znikać ze sklepowych półek. Nie wiadomo, czym było to spowodowane, ponieważ ja nawet osobiście sam pisałem do E&L, co się dzieje i nie dostawałem nigdy żadnej odpowiedzi. Nagle po czasie E&L wypuścił wersję Essential, czyli wersję, która będzie tańsza, ale będzie miała też gorsze podzespoły. Był to dziwny i niestandardowy ruch, ponieważ większość firm airsoftowych wręcz rozwija swoje produkty. Jednak oni stwierdzili, że wypuszczą serię, która po prostu będzie słabsza, lecz tańsza. Zabieg ten był bardzo dziwny, ponieważ firma E&L zamiast rozwijać dobry i lubiany produkt, wręcz cofnęła go w tył, dodatkowo bardzo zmniejszając ofertę, ponieważ z półek zniknął m.in. AK-12 lub AKS-u 74. Wszyscy jednak liczyli, że wersja Essential jest po prostu dodatkową opcją, a generacja druga niedługo wróci i pojawi się na rynku. Niestety, z tego co mi wiadomo, tak się nie stanie, ponieważ E&L zrezygnował całkowicie z generacji drugiej, zostawiając tylko właśnie wersję tańszą, czyli wersję Essential. Na szczęście mam też informację, że do całej oferty ma być dołożone kilka replik, a ich dostawa planowana jest w marcu. Ma tam być też m.in. tak bardzo wyczekiwane AK-12. Czy tak będzie? Obserwujmy, zobaczymy. Nie chcę tutaj roztrząsać jakichś dram, jednak jako ciekawostkę potraktujcie to, co znalazłem na jednej z grup airsoftowych. Mianowicie do jednej ze szkół przychodził uczeń, który był cały oszpejowany wraz z nożem oraz repliką. Sprawa jest śmieszna, memiczna, ale także cholernie niebezpieczna. Takie zabiegi tylko skupiają uwagę ludzi na osobach, które interesują się militariami lub airsoftem. Niestety jednak stawiają ich w złym świetle, co w przyszłości może wiązać się z jakimiś limitami lub obostrzeniami lub zakazami. Dlatego warto używać swojego wyposażenia z głową. Ok, na tą chwilę wszystko, jeśli chodzi o takie ciekawostki i newsy. Jednak postanowiłem też zrobić taki troszeczkę kącik memiczny, gdzie przejrzymy sobie kilka memów oraz jakoś je skomentujemy. <laughs> Tak, to jest bardzo normalne, ponieważ strasznie życiowy mem, strasznie po prostu, jak jesteśmy czasami na strzelankach, to jest normą, że jeśli cośkolwiek się zepsuje, to jest 10 osób i 10 osób zgania na coś innego i mówi, że nie, na pewno ci się to popsuło, na pewno to, na pewno to. Po prostu każdy nagle jest serwisantem i każdy <laughs> jakieś rzeczy wypomina z przeszłości, co mu się tam stało. Fajny, ciekawy mem, <laughs> naprawdę bardzo mi się podoba. O tak. Cholernie życiowy mem. Słuchajcie, ja też początkowo jak wliczyłem HPA, to mówię, dobra, to potrzebne, w sumie to jest tanie, a nagle mówię, kurczę, ale jeszcze właśnie <laughs> butla, rega, wąż i nagle się okazuje, że ten koszt jest o taki lichy 1000 większy. Bardzo fajny mem. <laughs> Tak. <laughs> To jest fakt. Nie wiem, czy istnieje osoba, która po prostu nie ma problemu z parą lub wodą lub takimi zjawiskami. No po prostu ludzie już takie cuda robią i ludzie takie rzeczy robią, a cały czas jest po prostu do dupy. Dlatego jak ja nieraz słyszę, że kamuflaż bądź takie chowanie się nie jest ważne, to sobie myślę, jeśli chłop widzi to samo, co ja przez okulary, to ja nie mogę być na różowo leżeć w lesie, on i tak mnie nie zauważy. No ale no, fajne, fajne, życiowe. Uuu. Tego mema przygotowali chłopaki z mojej ekipy. Dziwny, tak powiem. <laughs> Tutaj akurat jest to temat do dyskusji, to dużej dyskusji, ponieważ znam wielu airsoftowców, którzy naprawdę szkolą się, ćwiczą i myślę, że mogą <laughs> powiedzieć, że umieją więcej niż niektórzy żołnierze. No, ale tutaj już jest po prostu taki temat mocno kontrowersyjny, no nie chcę tutaj mówić za dużo, ale naprawdę znam wiele osób, które chodzi, jeździ po szkoleniach, a nie jest wojskowymi, więc... O, klasyk. Tak, to już jest zdecydowany klasyk. Naprawdę mema widziałem tyle razy <laughs> i cały czas mi się podobał. I powiem Wam szczerze, że rzeczywiście z tymi kulkami jest dziwna rzecz, ale no. <laughs> Okej, wydaje mi się, że te 5 memów starczy. Dajcie znać, jak Wam się podoba pomysł z takimi efektami, jak się podoba pomysł z takimi memami. Czy jest to fajne, czy jest to ciekawe. Chętnie się dowiem, jaka jest Wasza opinia. Tak jak mówiłem, jeśli macie jakieś fajne fakty, fajne wydarzenia, dajcie znać. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału oraz zostawieniu łapki w górę. Trzymajcie się ciepło. Hej!